Nazywam się Patrycja Trząska, przyjechałam z Sosnowca. Jestem tutaj, ponieważ zostałam laureatką konkursu Szkoła Zawodowa Moich Marzeń. Konkurs polegał na tym, że miałam zrobić film o szkole moich marzeń, gdzie bym pokazała, czego oczekuję od szkolnictwa i czego tak naprawdę wymagają też uczniowie. Poprzez ten film tak naprawdę pokazuję ludziom, że szkoły zawodowe mają swój sens, mają swój udział w naszym życiu, bo tak naprawdę teraz szukamy takich zawodów. Szukamy takich ludzi, którzy mają konkretny zawód w konkretnym kierunku i po prostu to robią. Spełniają się, bo szukamy takich, potrzebni oni są na rynku. Jest to naprawdę poważny film o poważnych sprawach tak naprawdę, bo to, jaką drogę wybierzemy w życiu, to jest naprawdę, musimy się zastanawiać już tak naprawdę w gimnazjum, co chcemy robić, do jakiej szkoły chcemy iść, co dalej rozwijać. Spotkanie z panią minister będę wspominała bardzo miło, bardzo ciepło mnie przyjęła na poczęstunku oraz na tak naprawdę rozmowie o mnie, co ja sobie wyobrażam, jakie mam plany na przyszłość, też jakie ona ma plany w stosunku do szkolnictwa. Bardzo miło będę wspominała tą rozmowę. Chciałabym zachęcić wszystkich młodych ludzi tak naprawdę do wybrania porządnego zawodu, o myśleniu o sobie tak naprawdę w przyszłości, ponieważ potrzebujemy takich ludzi w Polsce i mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie.